Ten ban działa Nie możesz grać, nie możesz, nara. On nie może, nie? On tylko sobie tak mówi. Dzisiaj jest dzień świętego Patryka, Adam. Możesz się przywitać na moim live'ie. Przywitaj się. Adam. Adam. Adam, powiedz coś. Adam. Adam. Przywitaj się.
Siema.
No i dzisiaj live, możecie sobie zobaczyć na wiadomościach, live z okazji świętego Patryka. I dzisiaj jest w sklepie Księżak Koniczynka, Szczęśliwy Jeździec, ja go mam kupionego. I mam jeszcze Księżak Koniczynkę kupionego i dostałem tego nowego skina od Epic Games. I to jest bardzo fajny skin, taka ninja. Jakiś Aldus dołączył.
Wywal tego typa.
Ej, czekaj. Aldus, na czym grasz?
O! Na PS-ie.
To dołącz do imprezy, albo ja cię zaproszę.
Dobra.
Aldus 7. Ej, czekaj, Adam. Adam, wiesz czemu tak szczerze mówi, napisałem ci, czy krwawie? Bo się uciąłem nożem to bardzo po palcu.
Bo ty.
Wiem. Bo robiłem ciasto. Mordo, dodaj mnie do znajomych najlepiej.
Dobra.
Okej. Adam, dzisiaj robimy wyzwania wysokiego ryzyka?
Ja chcę grać plac zabaw.
Okej. Tylko czekaj, ja coś tutaj włączę i powalanie wyłączone. Wyłączone. Zdrowie pełne, osłonę puste, albo nie pełne.
Weź tak, żeby nam nie, no wiesz.
Mhm. Wyłączone. Upuść przedmioty po likwidowaniu wyłączone. Powalenia, nazwy lokalizacji. O nie, miałem laga. I pora dnia.
Wow.
Pora dnia będzie
No wywal tego typa.
23. Nie, on mnie dodaje do znaj. Ej, poczekaj.
No bo mnie też.
Masz profil.
Okej, dodaję. A jakby co... Hasan Handent to znaczy inaczej po niemiecku. Hasan Handent to znaczy po niemiecku, już muszę sobie przypomnieć. Nie można wysłać prośby do dodania do znajomych z powodu ustawień odbiorcy. Guten Abend to chyba znaczyło Wielki, Wielki Patryk. Ale nie mogę. Ej, Adam, chodź na czat gry. Dobra, mordo. Czemu nie możesz mnie dodać?
Ustawienie odbiorcy, czyli ciebie.
Mhm.
Masz tak ustawione, że się nie da dodać.
Mhm. A w Empicki znajomych bym cię... Czekaj, spróbuję cię dodać na imprezie. I teraz wiem, jak masz na nick, ale... Adam? O, fajnie. Czekaj, ale... D... Us. Jakby co, może się przywitać ten Aldus. Bo nagrałem live'a z Dnia Świętego Patryka. Mhm.
Dźwięku nie ma z tego. Ożywieniec, no.
A, L, D, O, U, S.
To założyłem sobie to.
Ale...
Bo ja nie mam czasu.
Czekaj. Dobra, możemy. Dajcie gotowość, się bawimy fajnie.
To po co na imprezę w ogóle?
Ja będę kobietą.
Plac zabaw my gramy?
No.
Nie, ja chcę być.
Uuu, no to fajnie.
Ja chcę być kobietą.
No to może założę jakiegoś spocznego skina.
To ja będę tym. Ja będę budował koncert i Jezu, ciągle mi palec krwawi, nie? No palec.
A co ci się stało?
A pokroiłem se nożem palca. Dzisiaj. I pieczę.
Ała. A co robiłeś? Kanapki?
Nie. Ciasto, Raffaello.
O kurde. Ja wczoraj jadłem karmelowe.
Bym dał ci... Aha. A akurat widzowie bawimy się fajnie i ten. I chyba co? Mogę tylko się z wami powiedzieć, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję.
Co? Laptop. Patrzcie, laptop. <laughs>
<laughs> Laptop, laptop, bambo, lambo,